No i dosłownie przed chwilą obudziłam się w zaroślach. Nie mogę się już doczekać, kiedy wreszcie wyruszymy na północny róg.
Posłuchaj, Waria, my...
O! A co to? Koniecznie muszę taki mieć.
Waria, nie!
Tylko że jak wszyscy je założymy, będziemy wyglądać identycznie. Ale kolor jest naprawdę super.
Dziękuję, ja też tak uważam. Rzecz w tym, że...
O! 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 Bardzo śmieszne. Dlaczego tak drapie? Nie da się go nosić.
<laughs> No to w drogę.
Nowa przygoda? Jestem gotowa.
Nasza dzisiejsza wyprawa może być niebezpieczna. Lepiej będzie, jak zostaniesz tutaj.
Co?
Mia ma rację, Waria. Nie masz za dużego doświadczenia.
Z radością cię ugoszczę, Waria.
O! I co niby będę tu robić?
Co sobie życzysz? Mamy szansę lepiej się poznać.
Mamy razem spędzić popołudnie? Ja i mama Mo? Serio?
Oczywiście. To będzie miła odmiana spędzić dzień z kimś mniej, powiedzmy, mniej monarszym.
<laughs> Czyli mniej zrzędliwym. Przyznaję, że czasem zrzędzę.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia!
Do zobaczenia!
Życzę szczęścia, dzielne młode elfy, gdziekolwiek będziecie.
Na razie!
Powodzenia przy wulkanie!
Wulkanie? To na północnym rogu jest wulkan?
Nie, nastąpiła zmiana planów. Mia dostała wskazówkę, że mają odwiedzić jednorożca ognia.
Każdy elf ma poczucie humoru, a Waria nie. Strasznie się wkurzyła z powodu szalika.
Nie bardzo umie śmiać się z siebie.
Ciągle ma zły humor. Znam takie osoby tam, skąd pochodzę.
Musimy dać jej szansę. Wiem, że czasem przesadza, ale jest coraz fajniejsza.
Tak, powinniśmy jej pomóc.
To na co masz ochotę? Pomyślałam, że może zajmiemy się ogrodem.
O! Kapuję! Mam się grzebać w ziemi.
<laughs> Tylko jeśli chcesz. Wolisz robić coś innego?
Dobra, jestem już trochę skołowana. Wasza wysokość jest matką, tak?
<laughs> Oczywiście. To coś złego?
No, jeszcze nigdy nie spotkałam takiej matki. A za chwilkę wrócę, dobrze?
Ależ naturalnie, moja droga.
Dziwne to.